Jestem przekonany, że cały ruch solidarnościowy, ruch najwspanialszy, jaki przydarzył się w Polsce w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat okresu powojennego, ruch nawiązujący do najpiękniejszych idei walki o wolną Polskę, jest ruchem cały czas żywym. Ja nie widzę tego podziału, który się czasami próbuje wmówić, że Solidarność lat 80. to było co innego, a w tej chwili jest co innego. To jest naturalna ciągłość i jestem przekonany, że rola Związku Zawodowego Solidarność nie tylko się nie kończy, ale jestem przekonany, będzie miała istotny wpływ na przemiany w Polsce. Ci wszyscy, którzy mówią, że wstydzą się za Solidarność, każą wyprowadzać sztandary, wydaje mi się, że służą złej sprawie. Zdaję sobie sprawę, że w związku toczy się dyskusja, w jaki sposób związek chciałby wpływać na przemiany w Polsce, czyli czy chcemy, czy nie, również pytanie o relacje polityczne. Jestem przekonany, że związek musi zachowywać, i mówię to również jako przedstawiciel określonej partii politycznej Prawa i Sprawiedliwości, ale związek zawodowy, służąc Polakom, służąc swoim członkom, musi starać się przekonywać wszystkich do swoich racji. Ale wielkim błędem by było, gdyby związek przestał czuć również i odpowiedzialność za przemiany w Polsce. Żyjemy w wyjątkowo trudnych czasach. Dyskutujemy na temat sytuacji międzynarodowej, roli Polski w układach europejskich, ale dyskutujemy również, i to myślę dla wszystkich członków związku jest sprawą ważną, na temat modelu rozwoju gospodarczego naszej ojczyzny. W jakim kierunku my chcemy Polskę rozwijać? Akceptujemy wszyscy gospodarkę rynkową, ale czy o taką gospodarkę rynkową nam chodziło również wtedy, kiedy walczyliśmy z komunizmem? Przecież nie ma sprzeczności, nie ma przeszkody w realizacji idei kapitalistycznych gospodarki Rynkowej, ale również zasad sprawiedliwości społecznej, społecznej gospodarki rynkowej. Takie możliwości istnieją i Związek Zawodowy, myślę, powinien głośno o tym mówić. Związek ma prawo i obowiązek wypowiadać się również w sprawach dotyczących patologii w państwie. Nie może być sytuacji takiej, że ci, którzy są przy władzy, którzy dysponują ogromnymi, często niewiadomego pochodzenia majątkami, czują się w tym państwie bezkarni. Patologia, korupcja, nepotyzm, jakie występują choćby w wymiarze sprawiedliwości, a wiele spraw, z którymi przychodzą ludzie do mnie do biur poselskich, właśnie tego dotyczy. Nie mogą pozostać bezkarne. Nie może być sytuacji takiej, że złodzieje okradają swoje zakłady pracy, porzucając swoich pracowników, nie wypłacając tego, co się należy. Skandalem i wstydem współczesności są umowy śmieciowe. To są sprawy, co do których Związek Zawodowy Solidarność ma nie tylko prawo, ale ma obowiązek zabierać głos. Ja chcę wszystkich Was bardzo serdecznie pozdrowić. Chcę podziękować Panu Przewodniczącemu, kolegom z podregionów za zaproszenia, które kierujecie również do mnie na różnego rodzaju uroczystości i solidarnościowe, i patriotyczne. Jestem dumny, że możemy razem oddawać szacunek i hołd tym, którzy walczyli za wolną Polskę, tym również ludziom Solidarności, których już nie ma, których często właśnie minutą ciszy upamiętniamy. Jeżeli będę w stanie w czymkolwiek Państwu pomóc, jako poseł Rzeczpospolitej, jako człowiek z tego terenu, jako człowiek mocno związany z Solidarnością, chcę podziękować Panu Przewodniczącemu również za możliwość ulokowania swojego biura w budynku Zarządu Regionu w Toruniu. Dla mnie to jest symbol, o który bardzo zabiegałem. To jest symbol, który dla mnie jest ważny, ale który jest również moim zobowiązaniem wobec środowiska Solidarności, wobec Związku Zawodowego. Bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam. Życzę dobrych obrad, mądrych, mądrych decyzji. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję panu.